Wieczór był cichy, aż za bardzo. Felix skończył właśnie zmywać naczynia, odłożył ściereczkę na blat i oparł dłonie o zlewozmywak. Kuchnia błyszczała, jakby nikt dziś w niej nie jadł. Za oknem powoli gasły światła na sąsiednich balkonach, a w mieszkaniu panowała ta dziwna cisza, w której słychać tylko własny oddech. Renata siedziała na kanapie w salonie, owinięta kocem, wpatrzona w ekran telefonu. Przewijała coś bez końca, zupełnie tak, jakby od tego zależało jej życie. Felix patrzył na nią przez chwilę. Nie z wyrzutem, raczej z tęsknotą. Chciał, żeby oderwała wzrok, żeby spojrzała na niego tak jak dawniej. Usiadł w fotelu naprzeciwko i po krótkim wahaniu odezwał się cicho, prawie szeptem. Chciałabyś dzisiaj zasnąć ze mną? Nie było w tym ani nacisku, ani żartu. Raczej prośba. Trochę nieśmiała, trochę zakłopotana. Renata nie podniosła oczu. Tylko westchnęła krótko, jakby ktoś poprosił ją o wyniesienie śmieci, kiedy właśnie zaczęła oglądać serial.
Po chwili powiedziała rzeczowo, bez emocji. Raz w miesiącu wystarczy. Ton jej głosu był tak neutralny, jakby mówiła o prognozie pogody. Felix poczuł, że coś w nim pękło. Nie gwałtownie, nie jak trzask szkła. Raczej jakby powietrze uciekło z wnętrza. Spojrzał na nią w nadziei, że się uśmiechnie, że to może żart, jakiś sarkazm. Ale nie. Renata w końcu zerknęła w jego stronę i w jej oczach nie było nic, ani złości, ani smutku, tylko pusta obojętność. On siedział dalej w milczeniu, z sercem, które nagle stało się ciężkie. W gardle ścisnęło, brzuch zabolał. Nie ze strachu, lecz z upokorzenia. Bo co innego można poczuć, kiedy kobieta, z którą dzieli się życie, patrzy na ciebie jak na mebel, który stoi obok, bo stoi. Skąd to się wzięło? Spytał po chwili, próbując nadać głosowi spokojny ton. Renata wzruszyła ramionami, nie odrywając wzroku od telefonu. Nie wiem, tak po prostu czuję. Od kiedy? Dopytał. Długo już. Znowu krótkie wzruszenie ramion, jakby temat był błahy.
Felix poczuł, jak powoli układa mu się w głowie mozaika ostatnich miesięcy. Te wszystkie wieczory, kiedy ona odwracała się plecami. Wszystkie jestem zmęczona, nie teraz, nie mam siły. To nie była zwykła zmęczenie. To było nie chcę cię. Ani ciałem, ani sercem. Wstał, podszedł do kuchni, nalał sobie szklankę wody. Ręce lekko mu drżały, nie z wściekłości, tylko z poczucia, że nagle stracił grunt pod nogami. Stał przy oknie, patrzył na ciemne podwórko, gdzie echo odbijało się od betonu, szczekanie psa, szum samochodu, kapanie wody z automatycznego zraszacza.
Za jego plecami trwała cisza. Renata nie przyszła, nie zapytała, co się z nim dzieje. On wrócił do salonu i usiadł na drugim końcu kanapy, jakby celowo zwiększając dystans. Rozumiesz, jak to brzmi? Zapytał spokojnie, choć w środku gotowało się w nim poczucie krzywdy. Powiedziałam tylko szczerze, odparła. Lepiej tak niż udawać. Felix patrzył na nią długo. Zobaczył zmęczoną kobietę, której jest już wszystko jedno.
Przypomniał sobie, że od miesięcy nie pytała go, jak minął dzień, że interesowały ją tylko sprawy, które dotyczyły jej samej. On był w jej oczach jak sąsiad, obecny, ale niewidoczny. Poczuł, że już nie rozmawiają, nie spierają się, nawet się nie kłócą. Zostali w trybie współlokatorów, którzy dzielą kuchnię, łazienkę i rachunki. Ale nie życie. Tego wieczoru Felix po raz pierwszy pomyślał, że ich małżeństwo nie umrze od kłótni czy od drzwi trzaśniętych z hukiem. Umrze po cichu. W takiej ciszy jak ta, gdy on siedział po jednej stronie kanapy, a ona po drugiej. Każde z własnym światem w ręku. Felix wracał z pracy coraz później. Czasem naprawdę siedział dłużej w biurze, kończąc raporty, ale częściej po prostu wsiadał do pociągu PKP, wysiadał na przypadkowej stacji i spacerował po obcym osiedlu, jakby chciał zgubić się w tłumie. Patrzył na ludzi wracających z zakupów, na dzieci ciągnące rodziców za rękę, na zapalone światła w oknach bloków. Tam była jakaś codzienność, jakieś życie.
A jego mieszkanie coraz bardziej przypominało pustą skorupę. Gdy w końcu docierał do Gdańska, było już późno. Otwierał drzwi do mieszkania i zastawał ten sam obraz. Renata na kanapie, telefon w dłoni, serial w tle. Nie pytała, czemu tak późno, nie odrywała się nawet na moment. Witało go tylko cześć, rzucone bez emocji. Felix odpowiadał krótkim hej i szedł do kuchni, żeby nalać sobie wody albo zrobić kanapkę. Przestał opowiadać, co działo się w pracy. Kiedyś mówił o nowych projektach, o kolegach, o drobiazgach, które go rozśmieszyły. Teraz milczał, bo i po co? Renata i tak kiwała głową mechanicznie, nawet nie słuchając. Zrozumiał, że jego słowa odbijają się od niej jak od ściany, więc zamilkł. Wieczorami coraz częściej zasypiał w salonie. Najpierw niby przypadkiem usnął przy telewizorze, przykryty kocem. Potem coraz świadomiej przenosił się z poduszką na kanapę.
Renata nie protestowała, nie pytała. Może było jej nawet wygodniej, bo łóżko zostawało całe dla niej.
Feliks zauważył, że przestała ścielić wspólną pościel jak dawniej. Jedna strona była nietknięta, gładka, jakby nikt w niej nie spał. W weekendy wsiadał do samochodu i jeździł bez celu po Trójmieście. Zatrzymywał się czasem przy plaży w Brzeźnie, siedział w aucie z kubkiem kawy kupionej na stacji benzynowej i patrzył na fale. Innym razem krążył po Oliwie, obserwując, jak ludzie spacerują z psami. W środku czuł się coraz bardziej niewidzialny. Kiedy wracał do domu późnym wieczorem, zastawał Renatę w tej samej pozycji co rano, skuloną, z telefonem w ręku. Było mu obojętne, czy ogląda film, czy przegląda portale. Najgorsze było to, że ona ani razu nie zapytała, gdzie byłeś, co robiłeś. Jakby jego obecność albo nieobecność wcale jej nie dotyczyła. Pewnego razu, stojąc przy oknie w kuchni, pomyślał, a gdyby mnie jutro nie było? Gdybym po prostu wysiadł na innej stacji i nie wrócił. Widział oczami wyobraźni, że Renata najpierw uznałaby, że się spóźnia. Potem, po 2 dniach, wysłałaby krótką wiadomość, gdzie jesteś? Ale nie dlatego, że tęskni, raczej z czystej niewygody, bo filiżanki zostałyby w zlewie, a sąsiad zacząłby pytać. To uczucie bolało bardziej niż gniew czy kłótnia. Było w nim coś gorszego. Świadomość, że można zniknąć i nikt nawet tego nie zauważy. Feliks coraz bardziej wciągał się w swoje własne milczenie. Przestał zadawać pytania, gdy Renata wracała rozdrażniona. Przestał komentować, kiedy rzucała kąśliwe uwagi. Nawet przestał się śmiać, kiedy próbowała żartować. Czuł, że powoli znika, rozpływa się w tle. Renata nie reagowała. Może zauważała, że coś się zmienia, ale nie przywiązywała do tego wagi. Dla niej ważne było tylko to, żeby nie przeszkadzał, żeby nie naruszał jej strefy. I tak cisza stała się ich nowym językiem. Cisza przy stole, cisza w sypialni, cisza w drodze do pracy. Dwie osoby mieszkające razem, ale każda w swoim świecie, bez słów, bez dotyku. Jak sąsiedzi, którzy dzielą ściany, ale nie życie.
Feliks miał wrażenie, że powoli staje się przezroczysty.
I choć bolało, czuł w tym dziwną ulgę. Bo jeśli jesteś niewidzialny, nikt nie może cię zranić bardziej, niż już to zrobił.
Feliks wynajął małą kawalerkę w Wejherowie. Początkowo miał to być tylko tymczasowy azyl. Pokój z łazienką, składane łóżko, mały stolik, czajnik i dwa kubki. Nie było tam nic nadzwyczajnego, ale właśnie ta prostota dawała mu poczucie ulgi. Po raz pierwszy od dawna miał przestrzeń, w której panowała cisza. Cisza, która nie bolała, tylko koiła. Pierwszą noc przespał niemal bez ruchu, jakby jego ciało wreszcie mogło się rozluźnić. Obudził się dopiero rano, bez ciężaru myśli, które zawsze towarzyszyły mu w sypialni z Renatą. Zaparzył herbatę, posmarował kromkę chleba masłem i usiadł przy małym oknie. Za szybą migały dachy kamienic, a w powietrzu czuć było zapach jesieni. To było jego pierwsze samotne śniadanie od wielu lat i zamiast smutku poczuł spokój. Do domu wrócił dopiero w niedzielę wieczorem. Renata czekała, choć udawała, że nie. Miała na sobie sukienkę, której dawno nie zakładała. Włosy starannie ułożone, na stole stała kolacja. Ziemniaki, mięso, nawet sałatka. Uśmiechnęła się, kiedy wszedł. Kolacja gotowa, powiedziała tonem, który miał brzmieć lekko. Feliks skinął głową. Pachnie dobrze, odpowiedział, siadając przy stole. Jedli w milczeniu. Renata rzucała od czasu do czasu krótkie pytania o pracę, o znajomych. On odpowiadał zdawkowo. Widział, jak się stara, jak próbuje odbudować coś, co dla niego już dawno się rozsypało. Ale w środku był już gdzie indziej, w tamtej kawalerce, przy małym oknie i kubku herbaty. W kolejny weekend znów pojechał do Wejherowa. Nie tłumaczył się dlaczego, nie wymyślał pretekstów. Powiedział tylko, że musi odpocząć. Renata nie dopytywała. Wzruszyła ramionami, wróciła do telefonu. I to jej milczenie powiedziało mu więcej niż jakiekolwiek słowa. Tak zaczął się jego nowy rytm. Przez tydzień mieszkał w Gdańsku, funkcjonując jak cień. Potem pakował małą torbę, wsiadał do pociągu albo samochodu i znikał. W kawalerce czekała na niego cisza, którą uczył się traktować jak sprzymierzeńca. Rano przygotowywał proste śniadania. Herbata, jajecznica, kromka chleba. Siadał do czytania książki, którą odkładał od miesięcy.
Wieczorami chodził na krótkie spacery po pustych ulicach Wejherowa, bez celu, bez presji. Wreszcie miał czas, żeby usłyszeć własne myśli. Kiedy wracał do Renaty, coraz bardziej przypominało to wizytę. Zjawiał się w mieszkaniu jak gość, który wpada, żeby coś załatwić. Rozmawiali o rachunkach, o drobnych sprawach domowych, ale między nimi było coraz więcej pustych przestrzeni. I choć ona czasem gotowała obiad, czasem zakładała makijaż, Feliks pozostał chłodny. Nie ze złośliwości, lecz z braku sił. Zauważył, że coraz częściej myśli o ich relacji w liczbach. Jedna wizyta na tydzień, potem co 2 tygodnie, aż w końcu raz w miesiącu. Paradoksalnie, dokładnie tak jak powiedziała ona wtedy na kanapie. W kawalerce w Wejherowie Feliks czuł się lżejszy. Nie musiał niczego udowadniać, nie musiał walczyć o uwagę. Był tylko on, kubek gorącej herbaty, kilka książek i cisza. Zrozumiał, że nie potrzebuje spektakularnych zmian ani wielkich planów. Wystarczy mu przestrzeń, w której nikt nie traktuje go jak obowiązku. Renata nigdy nie zapytała wprost, gdzie bywał w weekendy, a to, że nie pytała, mówiło mu wszystko. Gdyby naprawdę zależało jej na tym, by go odzyskać, nie mogłaby milczeć. A skoro milczała, to znaczyło, że nie było już czego ratować. Feliks wiedział jedno. Tam, w ciszy wynajętej kawalerki, zaczynał powracać do siebie. Do człowieka, którym był kiedyś. Spokojnego, skupionego, wolnego od poczucia bycia zbędnym. Feliks przeniósł się do Pruszcza Gdańskiego. Pokój, który wynajął, był niewielki, ale przytulny. Łóżko, biurko, stara szafa i balkon z widokiem na dachy. To nie luksus, lecz azyl.
Po pracy coraz częściej zaglądał do garażu na obrzeżach miasta, gdzie kupił za grosze starego Fiata. Stał przy nim godzinami, dłubiąc przy silniku. Smar pod paznokciami, zapach oleju i rozmowy z sąsiadem, który wpadał zapalić papierosa i pogadać o drobiazgach, działały na niego kojąco. Do domu w Gdańsku wracał już nie z tęsknoty, ale z obowiązku. Wpadał na kolację, czasem przenocował, czasem tylko wypił herbatę i odjeżdżał z powrotem do Pruszcza. Coraz częściej miał wrażenie, że to on składa wizytę, a nie wraca do żony. Renata zaczęła się starać. Nakrywała stół, wyciągała kieliszki, czasem nawet piekła ciasto. Czuł, że próbuje wskrzesić dawne gesty. Gdy siadała obok niego, delikatnie kładąc rękę na jego dłoni, on nie cofał się, ale też nie odpowiadał tym samym. Był grzeczny, uprzejmy, lecz w środku obojętny.
Pewnego wieczoru, kiedy po raz kolejny wrócił z garażu późno, zastał ją w salonie zapłakaną. Łzy spływały jej po policzkach, drżała. Jeszcze kilka miesięcy temu rzuciłby wszystko, żeby ją objąć, pocieszyć, zapytać, co się stało. Teraz tylko stał w drzwiach, patrząc w ciszy. Nie podszedł. Nie podał chusteczki. Pozwolił, by jej łzy płynęły. Dlaczego tak się odsunąłeś? Wyszeptała. Przecież moglibyśmy jeszcze coś naprawić. Felix usiadł naprzeciwko niej i spokojnym głosem powiedział: To, co robisz teraz, ja robiłem codziennie. Próbowałem, prosiłem, czekałem. Ty wtedy nie słyszałaś. Renata odwróciła wzrok. Wiedział, że dotarło, ale było za późno. W tamtym czasie w jego życiu pojawiła się Iwona, znajoma z pracy. Nie była nachalna ani przesadnie wesoła, raczej spokojna, zrównoważona z tym ciepłym spojrzeniem, które mówiło: słucham cię naprawdę. Spotkali się przypadkiem na kawie w biurze. Rozmowa zeszła na stare filmy, potem na książki. Zdziwił się, że potrafi rozmawiać bez napięcia, bez poczucia, że musi coś udowadniać. Czasem Iwona zagadywała go o Fiata. Uśmiechała się, kiedy mówił o śrubkach, o tym, jak udało mu się wymienić część. W jej uważnym słuchaniu było coś, czego brakowało mu przez lata. Zwyczajna obecność. Bez gry, bez ironii. Nie chodziło o romans, to była zwykła, czysta ulga. Felix poczuł, że znów oddycha pełną piersią. Zrozumiał, że życie może być spokojne, nawet jeśli nie jest spektakularne. Do Renaty wracał coraz rzadziej i coraz bardziej z obowiązku. Siedział przy stole, jadł przygotowaną kolację, słuchał jej pytań o pracę, ale nie otwierał się. Widział, jak próbuje odzyskać kontrolę. Makijaż, sukienki, uśmiechy. Jednak on już tego nie potrzebował. Coraz częściej miał wrażenie, że jego prawdziwe życie toczy się gdzie indziej, w garażu, przy starym Fiacie, w spokojnych rozmowach z Iwoną, w jego wynajętym pokoju, gdzie mógł czytać do późna przy lampce i zasypiać bez ciężaru obok. Renata próbowała ciągnąć za sobą dawne schematy, ale on już je zostawił.
Był spokojny, skupiony, coraz bardziej pewny, że to, co było między nimi, skończyło się dawno temu. Teraz nie czekał już na cud. Wracał do swojego życia. Felix na dobre przeniósł się do Kartuz. Nad garażem, w którym stał jego Fiat, urządził małe mieszkanie. Nie było duże. Rozkładana kanapa, biurko, półka z książkami i radio, które wieczorami cicho grało stare melodie. Ale to miejsce miało coś, czego brakowało mu przez lata.
Spokój. Poranki były jego ulubioną porą. Stawiał wodę w czajniku, parzył mocną herbatę i siadał przy oknie. Patrzył na mgłę unoszącą się nad dachami, słuchał świergotu ptaków i czuł, że znów oddycha. Zamiast ciężkiej ciszy, która przygniatała go w Gdańsku, tutaj cisza niosła ukojenie. Do Renaty zaglądał raz w miesiącu, z grzeczności, jakby odwiedzał daleką krewną. Siadał przy stole, jadł to, co przygotowała, rozmawiał o drobiazgach. Ale jego spojrzenie było gdzieś indziej, a ona dobrze to widziała. W jej oczach pojawił się niepokój, później panika. Zaczęła wysyłać wiadomości. Najpierw krótkie „tęsknię, możemy pogadać?”, potem dłuższe „żałuję, że tak wyszło”. Feliks czytał je i odkładał telefon. Nie złościł się, nie czuł satysfakcji. Po prostu nie miał już w sobie tego, kto mógłby odpowiedzieć. Ból, który kiedyś rozdzierał mu wnętrze, ustąpił miejsca ciszy. Ale to nie była pustka, tylko równowaga. Zamiast pytań, dlaczego ona nie chce, zamiast nadziei, że coś się zmieni, było pogodzenie. Iwona czasem wpadała do garażu, siadała na krześle, patrzyła, jak dłubie przy Fiacie i pytała o drobiazgi. Potrafiła milczeć obok niego godzinę, a on czuł, że to najprawdziwsza obecność, jakiej doświadczał od lat. Nie rozmawiali o przyszłości, nie ustalali ról. Była. I to wystarczało. Zdarzało się, że jechali razem na zakupy albo na spacer po lesie. Iwona nie wymagała, nie żądała. Po prostu stawiała na stole dwa kubki herbaty, kiedy przychodził. W tej prostocie było coś, co Feliks uznawał za bezcenne. Brak presji. Renata próbowała jeszcze walczyć. Przygotowywała kolację, zakładała sukienki, malowała się. Ale on wiedział, że to wszystko było spóźnione. Nie reagował ani chłodem, ani gniewem. Był spokojny, jakby patrzył na coś, co dawno straciło sens. Wrócisz jeszcze kiedyś na stałe? Zapytała pewnego wieczoru, gdy wpadł po dokumenty. Nie wiem, odpowiedział spokojnie. A ty? Kiedy wróciłaś do mnie? Rok temu? Dwa? Opuściła wzrok. Wiedział, że nie ma już słów, które mogłyby to zmienić. W Kartuzach życie toczyło się własnym rytmem. Rano herbata, potem garaż, książki, czasem spacer nad jeziorem. Weekendy spędzał w towarzystwie sąsiadów przy ognisku albo samotnie, słuchając radia. Nie potrzebował już wielkich planów. Wystarczyła mu świadomość, że wreszcie nie jest dla nikogo niewidzialny.
Kiedyś usiadł przy oknie z gorącym kubkiem herbaty i uświadomił sobie, że nie pamięta, kiedy ostatni raz czuł tę pustą rozpacz. Teraz była cisza, ale dobra, jak miękka kołdra. Nie brakowało mu dawnych rozmów, bo wiedział, że tamte były pełne obojętności. Spojrzał przez szybę na nocne światła miasteczka. Pomyślał, że życie potrafi odebrać wiele, ale potrafi też zwrócić coś cenniejszego. Wolność we własnym sercu. Uśmiechnął się lekko do siebie i upił łyk herbaty. Nie musiał już szukać potwierdzenia w oczach kobiety, która kiedyś powiedziała: raz w miesiącu wystarczy. Teraz wiedział, że wystarczy mu cisza, w której nikt nie odwraca się plecami. I w tej ciszy wreszcie Felix żył. Dzięki, że dotrwaliście do końca tej historii. Jeśli was poruszyła, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych opowieści.